Tak banalne zadanie na maturze z matematyki, że nawet się przy nim nie spocisz. Chodź, pokażę Ci je. A jeżeli chcesz szybko i sprawnie napisać maturę z matematyki, link do mojej książki u mnie na profilu. Taki typ zadania pojawia się praktycznie co roku na maturze, więc nauczmy się go. Ilość różnych liczb spełniających równanie wynosi. No i popatrz, przyrównujesz każdy nawias do zera, jeżeli masz mnożenie pomiędzy, tak? Czyli piszemy sobie jeden plus dwa x równa się zero, potem to samo minus x plus cztery równa się zero, no i na koniec x kwadrat plus dwadzieścia, plus osiemdziesiąt jeden równa się zero. I teraz popatrz. Wyznaczamy sobie x, czyli tu mamy dwa x równa się minus jeden, czyli x równa się, jak podzielimy sobie przez to, co stoi przy x, minus jedna druga, czyli tu mamy jedno rozwiązanie, tak? W drugim po prostu co? cztery równa się x, mamy drugie rozwiązanie i tu najczęściej popełniany błąd, zadajemy sobie pytanie, co do kwadratu da nam liczbę ujemną. Co do kwadratu da nam minus osiemdziesiąt jeden? No nie ma takiej liczby, więc tutaj wykrzyknik x należy do zbioru pustego, więc zostają nam, popatrz, dwie odpowiedzi, więc mamy odpowiedź B.